Zaniedbany balkon w wieżowcu. Niestety znamy takie widoki aż za dobrze. Odrapane ściany, stara podłoga i graty po kątach. Ale co jeśli powiem Wam, że z takiego miejsca da się zrobić najfajniejszy zakątek w całym mieszkaniu? Tanio, przytulnie i z pomysłem. A jak dodam jeszcze, że taki balkon zacznie oszczędzać dla Was kasę, to już robi się arcyciekawie. Zobacz, że nawet mały balkon w bloku można ogarnąć szybko, tanio i z głową. Bez luksusów, ale z efektem, który robi robotę. Trochę planu, kilka godzin pracy i wyobraźnia. To serio wystarczy. Najpierw odgruzowanie, potem szybkie poprawki. Ściany, podłoga, osłona klimatyzatora, kilka dodatków z duszą. A teraz najciekawszy detal. Energia ze słońca. Serio. Dzięki mikroinstalacji EcoFlow PowerStream nawet na takim balkonie można zacząć produkować własny prąd. Bez wiercenia, bez zmiany licznika. Wkładasz do gniazdka i działa. Wszystko z jednego urządzenia, które nie tylko daje energię, ale też ją magazynuje. Całość spięliśmy aplikacją, która sama zarządza przepływem energii. Ty siedzisz z kawą, a system ogarnia za ciebie. Monitoruje zużycie, priorytetyzuje urządzenia, ładuje się wtedy, gdy jest najwięcej słońca. Wszystko dzieje się w tle, a ty po prostu korzystasz. Jak widzicie, kilka godzin pracy i nasz balkon stał się miejscem, do którego chce się wracać.
Naprawdę jest pięknie. Oceniam każdą moją częścią ciała.
Nie musicie mieć wielkiej przestrzeni, żeby zrobić wielką różnicę. I pamiętajcie, nie ma brzydkich miejsc. Są tylko takie, którym nikt nie dał jeszcze szansy.